Bajki słowiańskie. Jedność w biedzie. Było to w dzień przed nocą kupalną. Po wsiach panował głód i szerzyły się choroby. Nikt nie myślał o paleniu sobótek i puszczaniu wianków. Młodzi i starzy, wszyscy byli smutni i udręczeni. Wtedy to najbliżsi sąsiedzi wybrali się do boru na jagody. Zabrali ze sobą gliniane dzbany i lipowe kobiałki. Szli zatrwożeni i niewiele z sobą mówili, bo i nie było o czym. O tej strasznej biedzie i przednówku? W cichości doszli do zawałów, gdzie każdego roku było pełno jagód. Rozglądają się, a jagód nie ma. Idą do Bukowiny, to samo. Idą do Białego Ługu, to samo. Widać tam już tylko pożółkłe liście. Idą na Zieloną Górę. Tam jagód też nie ma. Idą dalej. Upływa godzina, a może i więcej. Jak wszyscy zeszli się na borowym pagórku, puste mają dzbany i kobiałki. Ino. Leciwa Sekulina znalazła jedną jagodę. Pokazuje ją na dłoni. Duża, jak owoc dojrzałej czereśni. Ku zdziwieniu wszystkich, rozciera jagodę na sosnowym pniu i powiada. Wszyscy ją będziemy spożywać w biedzie na sąsiedzką jedność. Pierwsza uklękła i pokłoniła się, wkładając do ust drobinę roztartej jagody. Po niej inni zrobili to samo. A gdy skończyli, wrócili do wsi przez borowe knieje, z nadzieją i wiarą w sercach. Jak widzisz, drogi słuchaczu, nieważne, ile masz, ważne, ile ofiarujesz i czy umiesz się dzielić. Pamiętaj, dobro zawsze powraca. Koniec. Opracował Słowianin Sławianin.